Witamy serdecznie w Sanktuarium Matki Bożej Gospodyni Babimojskiej. Jutro, jako że będzie to dziesiąty dzień sierpnia, będziemy obchodzić święto głównego patrona naszego kościoła, czyli święto świętego Wawrzyńca, diakona, który oddał życie za najuboższych ludzi. I przez jego wstawiennictwo będziemy się modlić za wszystkich potrzebujących zauważenia troski, miłości, zauważenia i w tym wymiarze duchowym, ale też w tym wymiarze materialnym, bo właśnie to dostrzegał święty Wawrzyniec, gdy najuboższym przekazał skarby, pieniądze. I chcemy również jutro także dokonać poświęcenia naszych ikon tutaj podczas tej uroczystej Eucharystii. Natomiast piętnastego sierpnia, w czwartek, w uroczystość Wniebowzięcia Matki Bożej, będziemy razem z całą naszą wspólnotą parafialną modlić się, dziękując za obecność w naszym mieście tych, którzy przed laty bronili polskiego nieba, bo była tu jednostka lotnicza Wojska Polskiego. Do dzisiejszego dnia emeryci gromadzą się kilka razy w roku na mszy świętej dziękczynnej, aby też prosić o bezpieczeństwo dla naszej ojczyzny. Także będziemy również gościć w tym dniu, piętnastego sierpnia, tych, którzy dla nas przygotowali specjalnie ikony. Pisali je w kilku miejscach naszej ojczyzny, w kilku miastach, razem ze swoimi bliskimi w grupie około trzydziestu osób przyjadą do nas i chcemy najpierw z nimi się modlić, następnie uroczyście w procesji przeniesiemy te poświęcone ikony do ogrodu, a następnie zapraszamy wszystkich na wspólną agapę.